Powiem ci, to jest ryba bez kontroli, nie? Mikrofleks.
Pierdolę, ale...
Tak, tak. Piękne ugięcie. Kawał mięcha tutaj mamy. Także na pewno nie będzie się bał nawet przyłowu. Siemanko, witam wszystkich i mam dzisiaj dla was konkurs. A w konkursie do wzięcia wędeczka od Mikado, okoniowa Inazuma Perch Pro i oczywiście przynęty od Kaszuba. Ale zanim konkurs i warunki, to zapraszam was do obejrzenia niepublikowanych nigdy wcześniej materiałów z czasów, gdzie nigdy nie myślałem o tym, że w ogóle będę nagrywał filmy na YouTube. Także zapraszam do zobaczenia, jakie ryby łapałem wtedy oraz do zobaczenia oczywiście drugiej części filmu z showroomu Mikado, gdzie pokazuję oczywiście przynęty i sprzęt spinningowy. Siedzi. Łukasz.
Będzie, będzie koń, co?
Będzie fajny. To jest jeszcze miększy kij, nie? O.
Ale pięknie to wygląda na tym, kurde. To wyszło nagranie.
No.
Pierdalaj.
Jak się nagrało. <laughs> O, o, o. Ty. Wyjmij kotwicę. Poczekaj. Poczekaj. Może nie.
Ona jest w tym kierunku, no, no.
Weź se. Ale podbierak se przygotuj. O. Powiem ci, to jest ryba bez kontroli, nie?
To może stopa.
Mikrofleks. Ja nie wiem, możliwe, nie? Nie, okoń, dawaj, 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 dawaj.
Już jest?
Dawaj, dawaj, patrz.
Ty.
Chłopie, koń. Powoli, nie łów go. Dawaj go.
Pierdolę, ale okoń.
cztery, sześć, siedem. Chłopie. Tak, tak, tak się łowi na Kaszubach. Wypuszczanie okonia. czterdzieści pięć centymetrów. No dawaj. Pięknie.
Mówisz, weź podbierak, tylko kurwa już.
Siedzi.
Nie wkurwiaj mnie.
Siedzi. Ale będzie następny klamot, ej.
Nie.
Patrz, rzucasz między te trzciny. Jedne trzciny i drugie. O, panie. To samo. Oj, oj, oj.
Jebany.
Podziękował.
Jebany, jak ty żeś to kurwa zrobił?
Jest forma, co? A chciałeś płynąć, odprowadził, mówiłeś. A tak by, chłopie, jakbym miał foto z dwoma czterdziestkoma piątkami. Wiesz, co to by było? Ten nie ma cztery pięć.
cztery cztery.
Ja pierdolę, ty no Radek, kurwa. Trzecia taka ryba, to jest niemożliwe, kurwa. Perzilla.
Perzilla na Kaszubach. Wypuszczanie okonia czterdzieści cztery centy. Co do samego konkursu, zasady są ultra proste. Trzeba subskrybować ten kanał Kaszub-Bait, łapeczka w górę pod filmem oraz w komentarzu pod filmem <clears throat> napisać dowolny komentarz, dlaczego lubicie łowić okonie i podać swoją życiówkę okonia. Słuchajcie, spośród osób zostanie wybrana jedna osoba, która otrzyma wędkę i trzy osoby, które dostaną nasze przynęty, w tym topowe kolor Fire Tiger U V, oczywiście nowość, czyli Mighty Dody, Pink i płoteczka. Także w konkursie wygrywają cztery osoby. Zasady są bardzo proste, będą w opisie filmu. Zajrzyjcie do opisu, tam jest wszystko napisane. Także jeszcze raz, subskrypcja kanału, łapa w górę, dowolny komentarz, dlaczego lubisz łowić okonie oraz swoja życiówka okonia. A teraz zapraszam Was na dalszą część filmu z showroomu Mikado. Wymyśliłem właśnie teraz, że dam jeszcze dodatkową nagrodę dla osób, które udostępnią ten post publicznie na swoim Facebooku i wpiszą tam hashtag Kaszub-Bait łącznie. Oczywiście macie szczegóły w opisie filmu. Będzie dodatkowa nagroda, a tą nagrodą będzie zestaw przynęt plus kołowrotek. Także dodatkowa nagroda do wzięcia. Udostępniamy post publicznie na swojej osi czasu na Facebooku i możecie dostać kołowrotek i zestaw przynęt. Są to kotwice pomalowane farbą luminescencyjną. Czyli jak będzie ciemno, one będą się świecić. Jest to gotowa do zbrojeczka, wkręcamy wkręta w gumę i łowimy. Na pewno w filmach z nadwody pokażę Wam, jak to świeci i jak to wygląda w ciemności. Postaram się nawet spuścić Waterwolfa na dno i pokazać Wam, jak to wygląda. No ale zobaczcie, no jest to sztosem. Jeszcze nikt tego nie widział, nikt nie pokazywał, bo jest to nowość, dopiero przyszła w różnych rozmiarach, w różnej konfiguracji. Tu mamy jeden przez zero, tu mam akurat dwójeczki, dwa przez zero i mamy, zobaczcie, główki, wirówki, torby, Jawsa. Zobaczcie, wszystkiego jest pełno. Małe, duże, kwadratowe, okrągłe.
No i po główeczkach jigowych przechodzimy płynnie do wiróweczek. Wirówki też od rozmiaru zero po rozmiar tutaj chyba pięć, tak? Do piąteczek. Tu mamy ponownie główeczki Jawsa, wiróweczki. I zobaczcie, wirujące ogony. Wirujący ogon, poperki, woblery, twitche. Ale ten tu wygląda kocur. Są takie rzeczy, że nieraz tak przyciągają oko. Zobaczcie, jaki kocur, jak to się mieni. Oj, na tego by połapał. E, niżej mamy tu woblery takie pstrągowe. Tu jakieś duże twitche pod szczupaki. Oczywiście do zbrojeczki. Pudełka Mikado. Duże, małe. No jest tego naprawdę duży wybór. No i mamy nawet echosondy Garmina. Nie wiem, czy wiecie, ale firma Mikado jest dystrybutorem na Polskę marki Garmin. No i płynnie przechodzimy tutaj do chyba flagowego tutaj modelu gum Mikado, czyli Sicario. Ja w tym roku trochę na to połapię. Zobaczcie, tu jaka piękna płoteczka. Płoteczka z pomarańczowym brzuszkiem. Sicario. Modeli, rozmiarów mamy modele od, zaraz wam powiem. Słuchajcie, mamy modele od osiem i pół centymetra do naprawdę rozmiaru wielkiego, czyli dwadzieścia dwa centymetry. Po Sicario mamy ich model Mikado Real Fish. Zobaczcie, płoteczka. Tu są takie mikro, mają one pięć centymetrów, no. Zobaczcie, jakie mikro gumki na okonie. Ale do przynęt okoniowych za chwilę. A tutaj mamy w każdym rozmiarze, zobaczcie, jakie okonie fluo. I tutaj bardzo popularny model, nie wiem, chyba jest od początku z marką Mikado. Oczywiście Fish Hunter. Chyba każdy wędkarz zna taką gumę, jaką jest Fish Hunter. Jak ja zaczynałem wędkować, to Fish Huntery były już na rynku. A było to dawno. E, mamy tutaj coś nowego. Zobaczę, tego nie widziałem. Predator. Zobaczcie, jaki długi. Myślę, że praca ogonowa jest tu kozacka. Takie smukłe nawet pod okonki.
Zobaczcie, nowość na ten rok, M F T Roache. To jest tylko część kolorów, za chwilę wam na ekspozytorze jeszcze pokażę resztę. Ale no ten szczupaczek no prezentuje się przednio. No i zresztą wszystkie kolory. Zobaczcie jaki lin. No typowy lin. Jeżeli szczupaki żrą lina, no to myślę, że będzie petarda. I co? Sicario Pike Tail. No ten ogon to robi, robi zamieszanie w wodzie. Masakra. I zobaczcie, wszystkie rozmiary pokazane od takiego małego linka po takiego dużego. Nie no, ten kolor linowy sztos. Zobaczcie, szczupaczek, tu taki czerwony, denerwujący. No i klasyka od naturala po nerwusa. I teraz no te ogony. Ja myślę, że to będzie w ogóle hit sezonu i zrobi naprawdę duże zamieszanie. Zobaczcie, jaki mikrusek nawet. Taka mała gumka, a ma taki wielki ogon, ale jajca. No i klasyka oczywiście gatunku, Fire Tiger musi być. Kolorów jest cała masa. Słuchajcie, to jest tylko część. Żebyście nie myśleli, że to są wszystkie kolory. Raczki. Kolejne gumeczki. Speedo, Speedo. No myślę, że to na okonia petarda. cztery i pół centymetra. osiem sztuk w paczce. Kolejnie sajry. Bardzo popularna okoniowa jaskółeczka. Po sajrze mamy fish hunterki, fish fry. No to też na pewno wam znany model. A tutaj takie żyletki. Flatfish. Flatfishe, sajry, sparki. No i percze. Zobaczcie, Mikado ma nawet big covery na echosondy oraz tutaj normalny pokrowiec na echo. Tego nie wiedziałem, dzisiaj się dowiedziałem, także można się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy. Tu oczywiście pokrowce, również na jednoskłady. I tu takie sztywne pokrowce spinningowe, trzykomorowe. Zobaczcie te nogi. Nie musimy nic robić, pokrowiec stoi prosto. Jeżeli naciśniemy tam na dole, zaczynają się otwierać nogi. I staje. No sztos. Zobaczcie jaki gadżet. Naciskamy, pokrowiec staje sam i petarda.
Naprawdę fajne rozwiązanie. Oczywiście zobaczcie, cała masa wędek spinningowych. No jest tego naprawdę masa. Różne modele, różne długości, różne ciężary wyrzutowe. Ja cię sunę. Można tu oszaleć, słuchajcie. Można tu oszaleć. Zobaczcie, ile tego jest. Masakra. Dobra, słuchajcie, moja wizyta w Mikado dobiegła już końca. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, subskrypcji kanału. Napiszcie, jaki sprzęt z Mikado najbardziej wam się podoba, jakim sprzętem łowicie i co chcielibyście jeszcze zobaczyć. Jeżeli będziecie chcieli coś jeszcze zobaczyć, może w przyszłości odwiedzę showroom jeszcze raz i pokażę wam dokładnie to, co byście chcieli zobaczyć bliżej. A teraz was gorąco pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro, cześć.